Siema. Stoję sobie tu wieczorkiem koło jakiejś rezydencji, którą za mną widać. Jak ja się sprowadziłem do tego miasta, to tu był sąd. Teraz sąd zlikwidowali, bo nie ma przestępców. I ktoś to sobie kupił, teraz tam nie wiem co robią. Czy jakąś restaurację, czy hotel. Ale właśnie na ten budynek zarzuciłem swoją kamerkę. Zaraz zobaczycie miejsce. Sam się dziwię, że przetrwała pół roku. No ale jak mówiłem, przestępców w tym mieście nie ma, więc nie miał kto zdjąć, bo nikt nie zabierze czyjejś własności, no nie? Miło żyć w takim miejscu. Można powiedzieć utopia. Ale nie, to taki żarcik było jednak. Kilka kamerek mi tutaj się zawieruszyło, zginęło. Ale bardzo dużo jest, z czego się cieszę. Powiem wam, że bardzo przyjemne uczucie, jak kamerka jest cała i sucha po pół roku. Naprawdę bardzo się cieszę, kiedy kamerka jest cała, sucha, po pół roku wiszenia w publicznym miejscu, praktycznie na przystanku autobusowym. A widok będzie taki. Całkiem nieźle, co? Jest tutaj gdzieś jest wschód, także tutaj będzie szczytowanie słońca. Widzimy się w centrum dowodzenia. No to witam w centrum dowodzenia. Teraz przy świetle zobaczyłem, że na puszeczkę sobie ptaszek narobił. A dzięki Bogu nic się nie stało. Nie próbował tu zobaczyć, co jest w środku, nie próbował na tym zrobić gniazda. Tak więc zabieramy się za otwieranie. Jest coś ciekawego. Mnie się podoba. Ładny, suchy obrazek. To na to konto, żeby coś z tego wyszło. Lampka wina, a raczej łyczek wina. I oprawiamy puchę dalej.
Zawsze robię w ten sposób, że wycinam nożyczkami. Na początku próbowałem wyjmować i czasami się coś uszkodziło. A nikt raczej tego nie chce, no nie? Papier Irfolda. Niektórzy sobie nie chwalą tego. A mnie ten papierek pokazał już kilka ładnych obrazków. A ten wygląda w negatywie tak. Zobaczymy, co na skanie i na szczegółach będzie tam. Kiedy patrzyłem na negatyw, wyglądał całkiem dobrze, a skanowanie pokazało, że jednak w cieniach, czyli na negatywie w tych jasnych partiach, dość mocno brakuje szczegółów. Postaram się to w obróbce poprawić, wyciągnąć coś z cieni, ale raczej z doświadczenia wiem, że niewiele się uda wyciągnąć z takiego obrazka. Będzie jak będzie, przynajmniej słońce bardzo dobrze wyszło.